Cześć wszystkim, tu WoWNiedzwiadek, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls trzy Morrowind. Jak widzicie, jesteśmy wciąż w jaskiniach Ilunibi i powoli posuwamy się dalej. Pod koniec tamtego odcinka był mały crash, ale mam nadzieję, że to już się nie wydarzy. Lecimy tutaj, jak pamiętacie, jest Ash Slave, którego będziemy musieli w jakiś sposób dziwny pokonać. Bo oczywiście w normalny sposób przecież tego nie da zrobić. Tu siedzi. Już. Może byś trafił, co? Proszę, proszę. Proszę, proszę. Dobrze. Trafiłeś. Z tego co patrzyłem, by mi się przydały bardzo przedmioty, które by mi zwiększyły, co to było, co to było, agility, ponieważ właśnie agility wpływa na częstość trafiania, a tak naprawdę, żeby zabić tego Ash Slave'a wystarczyły dwa ciosy, tylko trzeba kurczę trafić najpierw. Nie możemy tutaj czekać, bo są przeciwnicy w pobliżu, a tutaj... Tu jest jakieś ognisko, można niby ten... Chcę poczekać. Nie można, oczywiście, są w pobliżu przeciwnicy. To co, szybki save'ik i uciekamy na drugi koniec, gdzie będziemy mogli odpocząć, zregenerować siły i przygotować się do kolejnej... A, diabełek! A my nie mamy życia. Szybko. Co mamy, co mamy, co mamy? Potion. Dobrze. Tyle nam powinno wystarczyć. I to spoko. I teraz możemy czekać. Nie poszło tak źle. I teraz tak naprawdę to czekanie ma mało sensu, bo i tak mieliśmy całe życie. Prawie że. Chociaż może się okazać, że ta mała część życia nam uratuje życie. Haha. Jakieś mroczne schody. Oj, będzie się działo. I coraz bardziej nabieram wrażenia, że to już jest ta sala z głównym bossem. Nie. Tu jest kolejne pomieszczenie. Soul's Rattle. Dobrze. Atakujmy. A, tak od razu za zombie? E, jednym ciosem. Ciśniemy wszystkich. Okej. To może to jest komnata z głównym bossem, bo troszkę się już tutaj... Troszkę już tutaj błądzimy. Ash Slave. Co to jest? Co to jest? A, zaklęcie ze wszystkich stron! Uciekać!
Okej. Nie mam zielonego pojęcia, co to było. Może to był jakiś Atronach ognia, albo co. Zabiję się, to się dowiemy. Hmm, długie loadingi. Okej. Czyli tak, tu jest... A, tu jest ten płomienny. I tu jest Ashslave! Tak, Atronach ognia. Tylko jak my, kurczę, mamy tutaj przejść, skoro to jest Ashslave i Atronach ognia. Pomyślcie sobie. Jedyne czary destrukcji, które zadają obrażenia, które mamy, to są czary ognia. Więc Atronachowi dużo się nie stanie, prawda? A Atronach wychodzi pierwszy, więc nawet jak będziemy bić z oddali tymi całymi ognistymi kulami, tym nowym czarem, yy, ognistym gniewem, czy, czy coś w tym stylu, i tak dużo się nie stanie, dużo nie zrobimy. A jeżeli pod, pod, podbiegniemy z Aksa, to tak samo. Po prostu zginiemy szybciej niż, niż coś tam. Dobra. Próbujemy z Aksa na jakichś sterydach na prędkość albo coś. Co my tutaj mamy? Może coś na speed? Coś na speed? My, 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 my. Jest, ale to jest restore. Ja mam chyba full speeda. O matko, nie mamy żadnego fortify speed niestety. Ewentualnie możemy sobie zwiększać co chwilkę e, po prostu życie, czyli biegniemy, biegniemy, czary nas trafia, to od razu sobie przywracamy H P. Można spróbować. Szarża! Może, może zrobimy to jakoś tak, że się schowamy tutaj. Ten wyleci. Okej, potka na życie. A, giniemy. Potka na życie. Dobra, może jeszcze jedna. A, atakować, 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 atakować. Szybko, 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 szybko. I jeszcze raz to jest Ashslave, gin. Gin, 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 gin. Ła! A, prawie że zginęliśmy. Szybko, potka. Ciachamy, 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 atakuj, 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 dobrze, dobrze. Kolejna potka.
Czemu kompletnie nie trafiamy? Nie żyjemy. Ale ta taktyka działa. To się sprawdza. Tylko jakoś nie miałem tutaj jakiegoś tam szczęścia z trafianiem. Może nawet w tym odcinku zdążymy zrobić to podziemie, nie wiem. Nie wiem nawet ile to jest, jak bardzo to jest rozległe czy tam długie. Dobra, to robimy dokładnie to samo. A, chyba wiem dlaczego, po prostu nie miałem już yy, fatigue. I wtedy trudniej się po prostu trafia. Okej, trzy, dwa, jeden, go. Teraz musi się udać, nie ma bota. Szarża! Jakby co, też muszę sprawdzać moje fatigue, żeby... No, chodź tutaj. Niech tutaj przyjdzie. Tutaj jest się lepiej bić chyba. To jest Archslave. A gdzie jest ten, ten ognisty? Gdzie ty jesteś? No pokaż się. Tam jest Dreamer jeszcze. O, to jeszcze więcej fajnych ludzi. Dobra, Dreamer. Dobra, najpierw Archslave chyba zginął. Och, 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 nie poszło nam to. Nie poszło nam to. Podejrzewam, że dlatego, że po prostu ten Flamatronach za późno przyszedł. Przyszedł, przyszedł na samym końcu, kiedy my już rozpoczęliśmy atak. Bo mi ci skraszował, zaraz wracamy. I tym razem na, naprawdę zaraz wracamy, bo tak naprawdę prawie że w ogóle nic nie zrobiliśmy w tym odcinku. I witam was po crashu. Od razu wparowujemy i zaczynamy jatkę. Może tym razem się uda. Bez crasha. Lecimy, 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 lecimy. Ogólnie przeczytałem, że Morrowind ma problemy z, z, z właśnie z crashowaniem w, wtedy, kiedy jest coś źle na kompie, w stylu za mało miejsca na dysku, jakieś tam pliki nie są, nie wiem, w rejestrze nie, nie są dobre. No i się okazało, że mam mało miejsca na dysku, nie na tym, który jest Morrowind, ale po, po prostu na dysku, na którym był Windows, więc pousuwałem pliki, teraz powinno być dobrze. Bierzemy sobie potionka, ale i tak giniemy. No wspaniale. Wspaniale. Eee, nie no, ale to prawie że zadziałało. Czyli jakaś taka taktyka powinna działać. Nie wiem. Zobaczymy jeszcze powiedzmy dwa razy z toporem, a tak to będziemy się kryć po kątach i bić ze speli. Dobra, lecimy. Najpierw może aż Slave'a.
Zginął już? Dobrze. Chwila, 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 chwila. Bierzemy sobie to. Chwila, bierzemy sobie to. I bierzemy sobie to. Bum, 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 bum. Czy ja go w ogóle mogę jakoś trafić? Nie, trafiłem go już jest. Dobra, i został Dreamer. Fuck yeah! Tak! Udało się! Tak właśnie ja gram. Zabijam wszystkich naokoło. Ogólnie pewnie dlatego ten... E, wtedy mi się nie udawało, bo, bo, bo po prostu nie miałem mikstur, tak? Więc nie mogłem się leczyć. Przeciwnicy są w pobliżu. Co jeszcze nas czeka? Tutaj chyba nic, tutaj też. No pewnie tam na dole. Nie mogę naprawdę czekać? Nigdzie tutaj? Dobra, to wyjdę za drzwi. Nie chcecie mnie tutaj, widzę. Jak chcecie. Mnie to nie przeszkadza. I proszę. I tutaj sobie poczekamy. I lecimy w dół tajemniczego przejścia. Pam, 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 pam. Dobra, jest wszystko ok, to, to endurance troszkę tak. Ale powiedzmy, że sobie poradzimy jakoś. Save'ik. Nie mogę zapominać, bo oczywiście się może znowu skraszować, albo nie wiem, zginiemy w jakimś dziwnym miejscu, jakaś pułapka albo co. Ja naprawdę nie wiem, co oczekiwać. Dobra. Tu jest jakieś przejście, widzę na bok. Tu też jest przejście, tak? Kim ty jesteś? Dreamer, no to spoko. Czyżby to był ten główny? Tak, Dagoth Gares. Szósty dom cię pozdrawia, lordzie Nerevarze. Albo Bogusławo, jakżeż się nazywasz. Ja jestem Dagoth Gares, kapłan yy, kap kaplicy Ilunibi i minister szóstego domu. Mój pan Dagoth Ur poinformował mnie o twoim przybyciu. Chciałbym, żeby ten czas został uhonorowany przez przyjaźń z moim lordem i brakiem zdrady. Weź w ogóle, ja, ja cię tutaj przychodzę zabić. Giń, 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 giń. On słaby jest jakiś. E, dobra, bierzemy sobie na fatigue. A, giń, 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 giń.
I co, to tyle? To proste. S- wraz y, z umierającym z ostatnim oddechem Dagoth Gares uśmiecha się i przeklina. Nawet gdy mój mistrz będzie tego chciał, pójdziesz do niego w swojej skórze i dla jego skóry. Albo coś w tym stylu. Nie wiem. Ważne jest to, że my dostaliśmy jakąś chorobę, jakąś, jakieś przekleństwo, albo co. Dagoth Gares. Mamy amulet szóstego domu. Zmniejsza ci personality dwadzieścia punktów na pięć sekund na samym sobie. Po kiego mi to grzyba? Magiczny amulet, który obniża mi atrybuty. Genialne. A ty co jesteś? Nawet ładne to to. Dobra. Gdzieś tutaj mają być rękawice. To tu? Takie magiczne czy coś. Staff jakiś. Scroll of Elemental Fire. O, tu jest! Wiedziałem, że to gdzieś ukryte. Dobra, i patrzymy, co, cóż to ma być. I czy to dobre w ogóle jest. Fortify Agility na, na dwadzieścia punktów i Fortify Strength na dwadzieścia punktów. Wow! sto czterdzieści cztery armor rating, czyli więcej niż nasza zbroja. Więcej niż cokolwiek, co mamy na sobie. Świetne rękawice. I bardzo dobrze, że przeczytałem o, o tym, bo teraz będziemy cisnąć po prostu. Cisnąć. I boom. I co? Ej, ej, ej. A czemu się obniżyły statystyki? A. Korplus. Przekleństwo Dagoth Garesa. No to świetnie. Dagoth Gares siedział i się nudził, więc sobie grał na dzwonkach. To wszystko ma sens. Co tu jeszcze możemy znaleźć? Uuu. Buty te. Eee, szklane. Armor rating dziesięć. Ale to jest lekka zbroja. No i my mamy lepsze niby. Tu jeszcze jest, jest więcej fajnych rzeczy. Bierzemy wszystko. Siły nam nie, nie odebrał, nawet ma, mamy więcej dzięki temu, e, w, dzięki tym fajnym rękawiczkom. Więc powinno być spoko. E, bierz to. Czemu nie mogę tego wziąć? Dobra. I jakiś ring. I co? To chyba tyle. Teraz chyba musimy wracać do Kajusa, nie?
No. Chyba raczej tak. Musimy wrócić do Spymastera. Niestety, jako że Mark zostawiłem w Ilunibi, będziemy musieli iść całą drogę do Balmory. Albo do Seyda Neen, albo do jakiegoś miasta, skąd mogę wziąć łazika. Tak więc, zrobimy to w następnym odcinku. Czeka nas dość długa i ciekawa podróż. Nie wiem, czy ciekawa, ale na pewno długa. A na ten czas dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Cześć!